Witam. Trochę wieje, ale pogoda taka typowo wiosenna. Dzisiaj kilka słów o czym dzisiaj? Dzisiaj kilka słów o tym, co wybrać, jakie źródło ogrzewania wybrać do domu. Czy to do nowego, czy do tego starego, w którym zmieniamy jakiś tam inny piec na coś innego, bo już powiedzmy się wysłużył, nie? Weźmiemy tutaj dla przykładu tylko gaz i może jakąś coś na prąd. No powiedzmy, że też może być pompa, ale czy to bufor, czy coś takiego, co na prąd, nie? Czyli takie typowo bezobsługowe ogrzewanie. No bo nie będę tutaj mówił o pelecie, czy tam nie wiem, na co tam jeszcze, czy o drewnie, no bo to też inny jest jakby rodzaj trochę ogrzewania, trochę więcej przy tym roboty jest. Dlatego powiemy tylko o tym gazie i o pompie. Każdy już chyba wie o tym, że na dzisiaj gaz jest bardziej opłacalny. Na dzisiaj, nie wiadomo co będzie za rok, za dwa. To też wynika między innymi z tego, że gaz mamy bez limitu. Mamy to zamrożoną cenę tam na 200 zł za megawattogodzinę, ale bez limitu, tak? Więc ile byśmy nie zużyli, tyle samo płacimy, a z prądem jest inaczej, mamy te limity. Wszyscy pompiarze albo jakimkolwiek ludzie, czy to ogrzewający się buforem też między innymi, czy jakimkolwiek innym prądem, czyli na przykład 1 do 1, jakimiś grzejnikami, czy też piecem, kotłem elektrycznym podgrzewają wodę, no to wiadomo, że jest 1 do 1 i tam zawsze mają ludzie bardzo dużo zużycia, więc nie mieszczą się w tym limicie i muszą płacić prawie 2 razy tyle niż normalnie. Tam może nie o tyle, o 50% więcej niż ta cena zamrożona 40 groszy, tak? Bo tam wtedy trzeba płacić, przy zamrożonej ogólnie z tymi wszystkimi to jest jakieś 80 groszy, 75-80 groszy ze wszystkimi opłatami, a już jakby niezamrożona cena to jest gdzieś złoty 25, złoty 30. To też zależy od firmy, nie? Ze wszystkimi już opłatami. Więc jest spory jakby przeskok. Dlatego też pompa ciepła dzisiaj po prostu wychodzi drożej, bo nie ma tego jak gdyby wspomagania państwa, czyli nas, z naszych podatków, nie? Każdy to chyba wie o tym. No i co tutaj jeszcze chciałem Wam powiedzieć? A może pokażę Wam kawałek tutaj, jak to wygląda. No i tak to wygląda mniej więcej. Już za 3-4 tygodnie koniec. Tutaj już też zagospodarowany jest teren w koło. Kamienie, ten murek oporowy przybył. No i tak pomalutku lecimy. Także jeszcze parę tygodni i będzie skończone. I co ja tutaj też robię, bo kończę w środku sufit, to też pokażę Wam, żebyście nie myśleli, że to ktoś inny robi, tylko ja to robię.
Żeby nie było, że to nie ja robię. No a poza tym znowu wracamy do tego gazu. Niektóre osoby, tam wiadomo, że takie filmy, gdzie się straszy ludzi, jaka to będzie tragedia z tym gazem, no to mają dużo wyświetleń. Tam pojawia się też dużo ludzi, osób takich o pewnych poglądach, że jaka ta Unia niedobra, ale to nie o tym, ja o tym tam nie wnikam w te sprawy. Każdy widzi świat po swojemu. No i w sumie te filmy tak jakby straszą ludzi, że ten gaz będzie niedobry. Ja Wam powiem, że na dzisiaj, przy takim układzie jaki jest, wybrałbym osobiście gaz. Ze względu na co nawet <clears throat> przy nowym domu i tak, ja jeszcze tam miałem chyba na pompę, było dofinansowanie, ale ja go nie załatwiłem, jakoś nie wyszło i nie dostałem. Ale przy używanych domach, przy starszych domach macie dofinansowanie czy do pompy, czy do gazu. Do gazu jeszcze w tym roku, pamiętajcie tylko, tak? Do kotłów gazowych. Później już od następnego roku nie będzie dopłat, ponoć nie będzie dopłat do instalacji, czyli zmiany ogrzewania z jakiegoś tam kopciucha, czy z peleciaka, czy z jakiegoś innego pieca z ekogroszku na przykład, tak, na gaz. To w tym roku jeszcze macie dotację. To nie wiem z którego programu, chyba z Czyste Powietrze. Na nowych budowanych domach to chyba nie ma, ale jeśli nie ma w tej chwili, nie jestem tutaj pewien, więc też nie powiem Wam, jeśli nie ma, no to gaz sąsiad zakładał z butlą, nie, zakopaną butlą, nie taką na ziemi stojącą, nie dzierżawioną, ze swoją prywatną butlą. Całość kosztowała go 28 tysięcy. Moja pompa, jakbym dostał dofinansowanie, to by też kosztowała 28 tysięcy, ale nie dostałem, więc kosztowała mnie 33 tysiące. Na start mamy w plecy kilka tysięcy, tak? Przy nowych domach. Przy używanych wychodzi podobnie. Jeśli ktoś ma gaz na przykład w drodze, no to wiadomo, że ta cała instalacja wtedy jest dużo tańsza, pewnie w 15 tysiącach ktoś tam się zmieści, nie? Tak myślę. Ale tutaj nie jestem pewien, to trzeba było tam przekalkulować, bo to też zależy od miejscowości, od tego, kto tam to robi itp. itd. Jest wiele zmiennych, żeby to tak dokładnie powiedzieć, bo może być razem z kotłem 15 tysięcy przyłącze, bo to trzeba nowe robić przyłącze, a może i wyjść z 20. Ale to i tak dużo taniej jest, niż jakbyście montowali pompę ciepła. Powiedzmy zdychę.
przy gazie w drodze, a tak myślę, że z piątkę przy gazie z butlą, swoją butlą, nie taką dzierżawioną, bo potem można się przejechać na tych cenach. Wiecie o tych dzierżawach, to jest taka trochę lipa, niby za złotówkę macie ten baniak, a później się okazuje, że 2 albo 3 razy droższy gaz, bo tak umowa jest skonstruowana, nie? Więc lepiej kupić swój, jeżeli ktoś tam chce zainwestować w takie ogrzewanie i mieć swoją butlę, nie? Dużą, tam nie wiem, 3000 litrów czy ile. Nie wiem, czy to w litrach chyba, nie? Taka butla jest podawana. No i mamy już na start taniej. Potem zobaczcie, na dzisiaj mamy ogrzewanie mój dom, pewnie bym w 3, maksymalnie w 4000 zmieścił się w gazie, gazem ogrzewając, razem z podgrzewaniem wody. W prądzie wyszłoby mi, gdybym płacił, akurat ja jestem w tym starym systemie net meteringu, który ponoć nigdy nie wróci, a się okazuje, że w Holandii gdzieś tam jednak jest, czyli ta Unia chyba go nie zakazała, ale to dla firm się nie opłaca zupełnie, totalnie, więc oni nie dopuszczą do tego, żeby on wrócił. No i mnie ogrzewanie by wyszło gdzieś 4-5, a więc o tysiaka więcej niż gazem bym zapłacił. Tak myślę, że w tych granicach nie będę tam kalkulował, bo to trzeba byłoby dokładnie przeliczać. Nie chce mi się tam, czy to wyjdzie 900, czy 1300, czy 800 zł. W każdym bądź razie gaz wychodzi na dzień dzisiejszy taniej, żeby każdy to zrozumiał. Na instalacji zaoszczędzicie, potem oszczędzacie jeszcze w tym roku, w następnym, w szóstym roku, w siódmym roku nawet też oszczędzacie, jak już wejdą ETS-y, bo tam będzie do gazu gdzieś pewnie w granicach gospodarstwa, to zależy ile zużywacie, zapłacicie ekstra rocznie 400, może 600 zł ekstra, już będzie to cena w gazie, wiadomo, doliczona ta kwota. Więcej zapłacą osoby, które mają dalej, będą opalały się węglem albo ekogroszkiem, albo olejem, bo tam będzie po prostu więcej, węgiel wytwarza więcej dwutlenku węgla przy spalaniu, więc będzie więcej trzeba zapłacić za te prawa do emisji, tak? Dwutlenku węgla. Każdy chyba to rozumie, każdy mniej więcej wie, o co chodzi. Ceny prądu, jak ktoś tam mówi, że będą taniały, bo zielona energetyka, no to nie, to tak nie. To nie będą taniały raczej nigdy. Może się zatrzymają, się wyrównają, zejdzie to do tego, że powiedzmy znowu porządne taryfy nocne wrócą, czy te weekendowe, że będzie w godzinach nocnych albo w weekendy bardzo tani prąd. Mam nadzieję, że to się wróci, nie? Bo wiadomo, że rynek będzie od lipca otwarty, więc zobaczymy, co zakłady nam pokażą, czy będą maksymalne ceny wystawiały, czy może zjadą poniżej i wtedy byłoby to dobrze dla pompiarzy szczególnie. Może jakąś taryfę dla nich wprowadzą, jeszcze nie wiem. W sumie mnie to nie dotyczy, ale patrzcie, że do 30 roku, takie są wyliczenia, nie pamiętam jak się ta strona nazywa, Forum Energii czy jakoś, oni wyliczyli, że do 30 roku gaz dopiero się zrówna z ceną, jak gdyby z kosztem ogrzewania domu dopiero w 30 roku, czyli za 6 lat, tak? Zrównają się mniej więcej ceny.
I pamiętajcie, to jest tylko gdybanie, bo nie wiadomo, ile wtedy będzie kosztowało ani ten gaz, ani ta energia, tak? Bo nie liczcie, że na pewno będzie to jakoś dużo tańsze. Energia nigdy nie taniała, jeżeli to gdzieś tam się wahała koło tego, a potem troszkę do dołu, znowu do góry. Także tu nie ma na co liczyć, że wiatraki i fotowoltaika i atom da darmową energię. Wszystko to musi się zwrócić, więc musi zarabiać jakieś konkretne pieniądze, żeby odrobić ten wkład początkowy, tak? Każdy to rozumie. Więc zobaczcie, 6 lat jeszcze mamy ogrzewanie gazem taniej niż prądem. No chyba że może ktoś pójść w fotowoltaikę na przykład, tak? Ale fotowoltaika zwraca na dzień dzisiejszy tylko jakieś 40% rachunku. 50% to jest super, to jest super. Razem z autokonsumpcją to może 50% mniej za energię zapłacicie, ale to jest następny wydatek. Jakbyście sami montowali, no to okej, 220 tysięcy sobie 10 kW pika spokojnie zamontujecie, o tak o. No jak firmą to ostatnio wpadł mi tam w oko u kanale na Kocisko, 48 tysięcy dać za fotowoltaikę 10 kW pika, to ja nie wiem. Sorry, ale nic nie będę na ten temat mówił. No ale firmy są, dobrze gadają, przedstawiciele dobrze namawiają, a potem jest jak jest, nie? No ale to też zostawmy to. I zobaczcie, 6 lat mamy tańszą inwestycję początkową, tańsze ogrzewanie przez 6 lat niż prądem, najprawdopodobniej może tam troszkę to się wahać. Dopiero w 30 roku zacznie się to zmieniać, no to, ale to też nie tak, że mocno. Powiedzmy, ogrzewanie gazem będzie w 31 roku o 10% droższe, w 32 czy w trzecim będzie o 15% droższe. To nie jest to, żeby nawet nie nadrobi nam tego, co zyskaliśmy na dzień dobry, pamiętajcie. I teraz po 10 latach najprawdopodobniej i tak będzie się zmieniało instalację. Czy kocioł, czy pompa, czy cokolwiek byście mieli, średnio jakieś tam piece albo cokolwiek, czym ogrzewacie w domu, wymienia się co 10 lat, 12 to już mało kiedy, ale tak średnio 10-12 lat. Czyli w 34 roku, kiedy powiedzmy nawet jakbyście wyrównali się z kosztami, z prądem, tym początkowym, który zaoszczędziliście na początek, to i tak wymienicie, może wtedy na pompę, może na bufor, a może na jakiś inny gaz, piec na wodór, kocioł na wodór, czy też na bioetanol, metanol chyba. Tak żeby ktoś tam mi potem nie mówił, że to jest alkohol. No. Także moim zdaniem, to tylko moje zdanie, pamiętajcie, na dzień dzisiejszy lepszą inwestycją w ogrzewanie jest gaz. Chociaż widzę na portalach bardzo dużo ludzi właśnie mówi, że to lipa, bo za kilka, kilkanaście lat będzie odwrotnie, że to już będzie pompa ciepła powiedzmy lepsza od gazu. No ale to będzie za kilkanaście lat, a na dzień dzisiejszy trzeba by było wydać z 5-10 tysięcy od razu na start więcej, tak? I jeszcze przez kilka ładnych lat płacić więcej za ogrzewanie i za podgrzewanie ciepłej wody. Także jest tutaj troszeczkę to bez sensu.
No i co? Będę kończył. Czy to się potem obróci, też nie wiadomo, bo jak Wam mówiłem, nie wiadomo, ile będzie energia dalej kiedyś tam kosztowała, także nie ma co zawracać głowy. Kto chce montować gaz, montujcie gaz, bo to jest tańsza inwestycja, nie wiem, szybsza pewnie nie, bo to jest tak samo. Może dłuższa, bo dłużej to trwa za te wszystkie przyłącza, pozałatwiania itp. itd., ale tutaj takie jest moje zdanie. I nie ma co się oglądać na to, że tam ludzie mówią, że taka pułapka gazowa, że dzisiaj się Wam opłaca, ale to nie będzie się opłacało już powiedzmy za 5 czy 10 lat. No nie, to już za 10 lat to będziecie zmieniać na inny kocioł albo nie wiem, na inny gaz. Zresztą z tego co wiem, to tam tylko się zmienia palnik i możecie jechać na wodorze potem przy tych nowych kotłach gazowych, więc nie ma tam problemu żadnego, tyle że będzie ten wodór pewnie droższy. No i wtedy za 10 lat będzie można pomyśleć, co dalej, czy na przykład iść w pompę ciepła, czy też w bufor ciepła, czy w cokolwiek innego, a może wrócić do drzewa albo do węgla i tyle w temacie. Także trzymajcie się, pozdrowionka.